Grad bramek, ale przeciwnik nie był chyba zbyt wymagający.
Na pewno to widać było po grze, przeciwnik nie był wymagający, ale też tydzień temu przeciwnik nie był wymagający. W poprzednich meczach też były mecze z drużynami z dołu tabeli i gdzieś tam nie potrafiliśmy sobie z tym poradzić. Dziś, mimo że przeciwnik nie był wymagający, no to chyba przez przeciągu całego meczu nie oddał nam strzału, także tu też trzeba oddać chłopcom, że z treningu na trening, z tygodnia na tydzień wygląda to coraz lepiej, tak? Myślę, że jeżeli dalej będziemy zmierzać w tym kierunku, w którym idziemy, to nawet w kontekście drużyn z czołówki tabeli będziemy mówić, że sobie spokojnie z nimi poradzimy.
A jakby miał pan tak przeanalizować pierwszą połowę i drugą połowę, co było robione, jak to było widać tutaj z boiska?
To znaczy ciężko tak coś na gorąco, powiem szczerze, już nieraz się na tym łapałem, że później na wideo ogląda się mecz i dwa różne mecze, tak? Ale generalnie mecz nam się dobrze ułożył, tak? Bo zawsze tak jest, jeżeli strzela się w takich meczach właśnie tą pierwszą bramkę, która gdzieś tam otwiera wynik, za chwilę dokładnie poprawiamy drugą i mamy mecz pod kontrolą, tak?
Idziemy zaraz drugą.
Ale na pewno z pierwszej połowy, tutaj sobie w szatni to na pewno wyjaśniliśmy te ostatnie 10 minut, tak? No nie może być takiego momentu słabości, gdzie tam przeciwnik miał ten rzut wolny i nie daj Boże jakiejś tam bramki kontaktowej różnie mogło być, tak?
Mógł być karny, bo tam jeszcze kwestia.
Chociażby. Dlatego mówię, no nie możemy sobie pozwalać na takie chwile słabości, jak właśnie ostatnie 10 minut pierwszej połowy.
Z perspektywy teraz kilku tygodni, jak pan został tutaj na stanowisku trenera, to jak pan ocenia swój zespół, tak? Tam coś się zmieniło? Chyba tak, widać to po wynikach.
To znaczy na pewno się zmieniło to, że chłopcy sami to czują, rozmawiamy z nimi gdzieś tam czują, że trenują dobrze, że trenują intensywnie. Na to trzeba troszkę czasu, tak? Też nie przez przypadek wprowadzamy młodych chłopców, bo dziś też dużo, dużo tych młodych zawodników było i myślę, że wszystko idzie w tym kierunku, w jakim chcemy, tak? Czyli gdzieś tam jak najwięcej tutaj tych młodych chłopców wprowadzić, żeby na wiosnę to był ten szkielet zespołu, tak?
Czyli co, zespół potrzebował trenera z Łomży?
Zespół potrzebuje zawodników z Łomży, to na pewno, a mówię, jeżeli jest zawodnik przyjezdny, on musi być lepszy od tych chłopców z Łomży i to jest dla nas klucz na tą chwilę.